Super. A, a, a czy możecie powiedzieć dwa słowa jeszcze do młodych? Gdybyście mieli teraz parę, która jest z tradycyjnej katolickiej, tradycyjnej ewangelickiej rodziny, wchodzi z całym bagażem rodzinnym, doświadczeń i tak dalej, i tak dalej, ale chcą być razem, chcą budować swój związek. Wy, mając trzydzieści lat doświadczeń, co byście im powiedzieli?
Czytajcie Słowo Boże, dlatego że zakładam, że to jest pisane przez osoby, które miały natchnienie od Boga, że jest pisane przez apostołów bądź ich uczniów, czyli osoby, które są najbliżej były Chrystusa. W związku z tym są największymi autorytetami dla nas i dla nich powinny być. I wtedy, jeżeli będą czytać Słowo Boże, myślę, że wszelkie problemy, wszelkie jakieś przeszkody powinny zniknąć.
Ja myślę, że na początku, kiedy ludzie są młodzi i jeszcze tak jakby ustalają pewne reguły wspólnych relacji małżeńskich, każdy chce trochę postawić na swoim, tak jakby być, no może nie w każdym małżeństwie tak jest, ale w wielu, że każdy chce być taki y, ważniejszy, tak, by tą głową. A to nie o to chodzi w małżeństwie. Musicie znaleźć jakiś kompromis i na tym budować. I tym kompromisem właśnie jest to Słowo Boże i ten Chrystus. Nie tradycja, bo na tradycji się wiele nie zbuduje. To jest, to jest słaba podstawa i, i nie skupiać się na tym. I jeżeli jest prawdziwa miłość, to można naprawdę na tym budować i, i, i trwały związek, który przetrwa.
Tak.
Pewnie będą jakieś burze, jakieś czasami sprawy do przedyskutowania, bo to nie jest tak, że wszystko jest idealnie. Wiadomo, każdy, kto jest w małżeństwie trochę lat, to wie o tym.
Tak.
Ale wszystko jest do przejścia. Jeżeli właśnie buduje się na tym Słowie Bożym, jeżeli jest miłość, to, to myślę, że
Tak. Właśnie tu też jest słowo klucz, to jest miłość. Dlatego, że Chrystus uczy miłości. Chrystus nierządnicę chcieli ukamienować. Chrystus powiedział, kto jest bez winy, niech pierwszy rzuci kamieniem. I uderzanie kamieniem, czy to w ewangelika, czy w katolika, to nie tędy droga. Droga jest przez miłość, ale przez Słowo Boże i przez Chrystusa. Tak jak napisał, ja jestem droga, prawda i życie. Kto we mnie wierzy, ten ma zbawienie.
I miłość, Słowo Boże, Chrystus, to będzie łączyć. Nie, nie, nie bądźmy, nie bądźcie młodzi, jeżeli macie takie problemy, nie bądźcie tacy jak ci, którzy są na mediach społecznościowych, którzy udowadniają koniecznie swoją rację. Rację ma Pan Bóg, rację ma Chrystus, rację ma Pismo Święte. A ludzie starają się wchodzić często w buty Pana Boga. I to jest błąd.
Tutaj mogę się po-, podzielić takim, no, takim naszym wy-, zdarzeniem, bo rzeczywiście był taki moment, że dla nas bycie w tych dwóch różnych kościołach było trudne. Szczególnie dla mnie, no bo Kościół katolicki w swoich przepisach jest bardzo rygorystyczny i stanowczy i bardzo jasno i wyraźnie jest powiedziane, co katolikom wolno, czego nie wolno. To ewangelicy tutaj mają i łatwiej, i trudniej, bo biorą wiele rzeczy na, na swoje sumienie. No i właśnie nie mogliśmy się dogadać co do tego, jak być na nabożeństwach, czy razem, czy osobno, czy raz tu, raz tam, czy, czy i tu, i tu. No i poprosiliśmy, to było takie, tak, takie rekolekcje z Chemin Neuf, gdzie można było z, sobie po, porozmawiać z organizatorami, też małżeństwami, które przygotowywały te rekolekcje. No i właśnie wtedy usłyszałam coś, co mnie tak właściwie przekonało i to bym powiedziała młodym, że trzeba się kierować miłością, że miłość jest tutaj najważniejsza i jeżeli jakimś zachowaniem swoim wyznaniowym ranię człowieka, którego kocham, to to jest to miejsce, w którym powinnam się wycofać. I to bym poradziła młodym, ja. Nie wiem, co ty.
No i ja nie miałem wątpliwości, wchodząc w związek mieszany wyznaniowo, że sobie poradzimy i to samo bym powiedział dzieciom, że, że, że miłość góry przenosi i że ze wszystkim można się ułożyć i dogadać. Czasami trzeba wziąć coś na swoje sumienie, i, ale to ja nie mam z tym żadnego problemu na przykład.
Życzymy Wam, aby Pan Jezus zmartwychwstały był zawsze w centrum Waszego małżeństwa. On oddał swoje życie za wszystkich, obojętnie od wyznania.
Na koniec jeszcze mała wskazówka z Ewangelii Świętego Łukasza osiemnaście dwadzieścia siedem. Co niemożliwe jest u ludzi, możliwe jest u Boga. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.